Cześć, z tej strony Karolina i witam Was dzisiaj na pierwszym filmiku na tym kanale. Jak widzicie, będzie to seria z The Sims cztery. Oryginalnie chciałam, żeby to było coś z The Sims trzy, jednak płata mi ta część trochę figle i muszę do końca ogarnąć, o co tam chodzi, żeby po prostu nie denerwować się zbytnio przy nagrywaniu, ale na pewno <laughs> serii z trójeczki możecie się spodziewać, bo jest to moja ulubiona część, jeśli chodzi o tę serię gier, ale czwórka też jest nawet okej, <laughs> więc stwierdziłam, że to będzie taki kompromis, w którym po prostu zacznę w końcu nagrywać. Tak więc cieszę się, że tutaj jesteście, bo jeżeli to oglądacie, to jakoś tutaj trafiliście. Ja cieszę się, że w końcu realizuję ten swój plan i naprawdę nie wiem, ile się z tym zbierałam, ale naprawdę cieszę się, że w końcu z tym ruszam. Też chciałabym na samym wstępie powiedzieć, że nie będzie tutaj, nie będą tutaj same filmy właśnie z Simsów, dlatego że myślę, że nie ma co się ograniczać. Mam już pewne plany o to, na to, jakie następne gry <laughs> będą na tym kanale, chociaż następne. Myślę, że to będzie się po prostu przeplatać ze sobą, będą raz Simsy, raz coś innego. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A teraz, żeby już dłużej nie przedłużać, bo myślę, że nie ma co. Myślę, że z biegiem czasu też się po prostu lepiej poznamy. Przejdźmy po prostu do wyzwania. Tak więc, jak widzicie, jest y, domek. Ja będę musiała tutaj zaraz, y, z, nie mogę bliżej podejść, bo mnie po prostu wywali do góry. Ale jest to domek z galerii. Ja niestety nie zostałam talentu, nie dostałam talentu, jeśli chodzi o budowanie w Simsach, więc tutaj ratuję się tak, ale o meblowanie, meblowanie lubię jak najbardziej, więc, więc jest spoko. Zaraz przejdziemy do kasa. Tylko Wam powiem, że nasza simka nazywa się Daisy Bloom i w ogóle powiem Wam, co to za wyzwanie, bo chyba tego jeszcze tutaj nie powiedziałam. Będzie to Sims in Bloom Legacy Challenge. Ja będę mówić Bloom Legacy Challenge, bo myślę, że to jest po prostu takie ładniejsze, powiedzmy. E, jeśli chodzi o dom, no to jak widzicie, ja tutaj bardziej urządziłam to w takim wiejskim stylu, bo tak też to pierwsze pokolenie mi się kojarzy, właśnie z takim wiejskim i sielskim życiem. Jeśli chodzi o domek, to starałam się nie używać zbyt dużo C C, zresztą o jej, w jej, jakby jeśli chodzi o simkę, to też, ale tam bardziej sobie pozwoliłam na pewne <laughs> odstępstwa. Więc jak widzicie, domek jest mały, w sensie mały, no taki myślę, że okej, starczy nam tutaj miejsca jak najbardziej. Jak widzicie, tutaj nie ma zwierzaka z nią jeszcze, ale pewne rzeczy są tutaj przygotowane yy, pod konkretną rasę, rasę zwierzaków, rasę zwierzaków, pod konkretny typ <laughs> zwierzaka, więc na pewno to będzie pierwsza rzecz, yy, za którą się po prostu zabierzemy po tym, jak wciśniemy Play. Tutaj też przygotowałam jej taki mały ogródek, takie dwa rozsadniki i ten taki z wiejskiej sielanki do olbrzymich roślin użytkowych. Dałam jej tutaj też do prania balię i suszarkę taką z linkami. Myślę, że nawet to pasuje właśnie do, do, tej, do tego pokolenia. Nie wiem, czy kiedykolwiek e, zrobię to pranie. Mam nadzieję, że tak. Chociaż teraz tak sobie pomyślałam, że mogłabym dać tutaj jeszcze jej dać, że mogłabym tutaj dać jej jeszcze kosz na pranie, ale może to z biegiem czasu. Oczywiście te pieniądze też jej zaraz usunę, żeby miała tysiąc, więc e, tutaj o to się nie martwcie, że ma na razie prawie dwadzieścia tysięcy. Jeśli chodzi o domek, to z tego co pamiętam, on wyszedł mi lekko ponad dwadzieścia tysięcy, więc myślę, że i tak to na to jak wygląda, to myślę, że naprawdę spoko. Jakoś tak nie szalałam zbytnio, bo nie chciałam właśnie, żeby wiecie, to też yy, było nie wiadomo jak ekstrawaganckie. Ale dobra, wiecie co? Przechodzimy do kasa. Myślę, że nie ma co tutaj dłużej yy, zwlekać z tym. Dobra, jesteśmy już w kasie. Tutaj te preferencje mi wyskakują. Od razu myślę, że możemy zrobić ulubiony kolor żółty i biały, bo właśnie to są ulubione, to są jakby kolory przewodnie tego pokolenia pierwszego. Jeśli chodzi o aspirację, jest to niezależna botaniczka. Chyba nigdy nie, nie wypełniałam tej aspiracji, więc będzie to coś nowego, myślę, że nawet całkiem fajnego. I co? I przechodzimy do strojów. Przejdziemy przez to szybko, bo myślę, że nie ma tutaj co zbytnio też, wiecie, skupiać się na tym, jak ona wygląda. Jeśli chodzi o stroje, no to właśnie starałam się, żeby ten motyw przewodni żółtego i białego się tutaj przewijał. Bardziej żółtego <laughs> niż białego, ale właśnie tutaj dałam jej tę sukienkę taką a la ogrodniczki z wiejskiej sielanki. Myślę, że super wygląda. Wizytowa sukienka, sportowy strój, do spania, imprezowe. Myślę, że to jest po prostu przepiękne. Serio, przepiękne. Do pływania dałam jej taki zwykły strój, na gorącą pogodę też właśnie sukienkę i na zimną pogodę taki też serio zwyczajny, zwyczajny strój. Yy, starałam się, tak jak mówię tutaj, żeby faktycznie były te dwa przewodnie kolory, to po pierwsze, a po drugie, żeby to też trochę było takie właśnie w wiejskim stylu, powiedzmy. Więc jak to jest już... A, jeszcze powiem Wam, jakie ma cechy. Zacznijmy od tego też. Cechy to jest wesoła, uwielbia naturę i niezdarna. Więc teraz przejdźmy sobie już do rozgrywki. Ja na chwilę jeszcze zatrzymam i powiem Wam o ogólnych zasadach tego pokolenia. Dobra, więc teraz przejdziemy sobie szybko przez zasady tego pierwszego pokolenia. Ja też je tutaj gdzieś umieszczę na ekranie na pewno, żebyście mogli sobie zobaczyć. Więc tak, jeśli chodzi o aspiracje, to już powiedziałam, cechy powiedziałam. Karierę, musimy mieć karierę ogrodnika, to zaraz sobie to ogarniemy. Musimy wymaksować takie umiejętności jak ogrodnictwo, łowienie ryb i wewnętrzną harmonię i takie zasady dotyczące bardziej rozgrywki. To musimy żyć na parceli z tym wyzwaniem proste życie, to też sobie zaraz na pewno ustawimy. Musimy wyhodować krowokwiata i sprawić, żeby był on żywy tak długo, jak my będziemy żywi, jeśli to ma jakiś sens. I w ogóle przepraszam Was, jak będziecie słyszeć jakieś szelesty, ale niestety, w sensie niestety, niestety mam po prostu małego kotka w domu, którego teraz roznosi energia i mam nadzieję, że kiedyś w końcu się uspokoi i po prostu zaśnie. Zobaczymy. Musimy wyhodować pięć kwiatów o tej wyjątkowej jakości. Nie wiem, czy to do końca jest wyjątkowa jakość, bo tego nie sprawdziłam, ale w każdym razie chodzi o tę najwyższą jakość. Musimy poślubić Sima, który też będzie miał cechę uwielbia naturę. I teraz są takie dwie dodatkowe zasady, które możemy, ale nie musimy spełniać. Pierwsza to zyskać ten styl życia miłośniczki świeżego powietrza chyba. Tak, tutaj ten. I też wyhodować kwiat śmierci. Zobaczymy, jak to będzie z tymi dwoma. Może uda nam się to spełnić, może nie. Zobaczymy. Ale co? Jak już teraz wszystko, wszystko wiadomo, mamy wszystkie zasady objaśnione, to myślę, że możemy po prostu przechodzić do rozgrywki. Więc dobra, pierwszą rzeczą, którą na pewno zrobimy, to jest znalezienie pracy. Tak jak tutaj wcześniej Wam mówiłam, będzie to ogrodnik. I też, słuchajcie, zaadoptujemy sobie od razu kotka. Też nie chciałam właśnie stwarzać, w sensie tworzyć tego kotka w trybie w kasie po prostu, bo stwierdziłam, że fajnie będzie, jak ona zaadoptuje, to będzie też, wiecie, taka dodatkowa część rozgrywki. O, ogrodniczka. Dobra. Dobra, fajnie. To już mamy. Okej, to jakieś kupimy. I teraz rodzina, adoptuj kota. Zobaczymy, jakie będą. Chciałabym jakiegoś właśnie takiego bardziej mm, ras, nie, właśnie nie rasowego, takiego zobaczymy. Ale chyba to są same rasowe, co? O, ale ten w sumie spoko. Taki właśnie chciałabym, żeby był... O, ona jest takim kot czarno-biały. To będzie taki chyba jak dachowiec trochę. O, no to na pewno weźmiemy ją. To są już takie, widzę, że po prostu Rasowe. Wszystkie? No dobra, garda. Ale może zmienimy sobie jej imię. Wiecie co? Zmienimy sobie jej imię, żeby miała, nie wiem, trochę takie bardziej przyjazne. A on, tutaj już ktoś idzie do nas. Właśnie tak się zastanawiałam, czy to jest ten taki, wiecie, welcome. Eee, to ta, taka, co przychodzą przywitać. O matko, jaki słodki. Dobra, weź przyjazne przywitanie. Gdzie oni są? Tutaj y, trochę ich straciłam z kamery. Ale dobra. Przywitanie. A dlaczego podłe tu mi wyszło? Przyjazne. O, weź rozmawiaj. Przyjazne, pogłaszcz. No i adoptuj. To ja idę sobie, słuchajcie, zobaczyć jakieś imiona, imiona dla zwierzaków. Tak chcemy adoptować i stwierdziłam, że słuchajcie, nazwiemy ją Oreo. Nie wiem, czy to jest e, <laughs> żeńskie imię do końca, ale myślę, że do niej pasuje Oreo idealnie, więc, więc myślę, że tak zrobimy. Aha, no i oczywiście chciałam jej tutaj, czekajcie, zabrać kasę, żeby miała tysiąc. Dobra, no to wszystko tutaj jest ok. Oczywiście zostaw ten komputer. Ja no nienawidzę tego, jak oni cały czas pierwsze co to wchodzą na kompa. Serio. O, zobaczcie, jak jej się podoba na tym, na tym dworze. Super. No dobra, ale zostawimy na razie tutaj naszą Oreo i jedziemy, słuchajcie, do miasta. Oczywiście muszę... Zapomniałam wyłączyć tego i teraz coś tam <laughs> zaczęłam wpisywać. Ale dobra, jedziemy do miasta, bo powiem Wam, jaki mam plan. Plan jest pierwszy, to żeby właśnie kupić jakieś nasiona, kupić coś do jedzenia, bo nie mamy nic, oj, nie mamy nic do jedzenia, uderzyłam mikrofon. E, chciałabym się właśnie zaprzyjaźnić z Sarą, ona się nazywa Sara. Dobrze pamiętam? Tak. Z Sarą i może zacznijmy po prostu od tego, czy my możemy... O, przyjazne powitanie, proszę bardzo. O, zostaw tego faceta, aha. Jeszcze anulowałam. Dobra, proszę bardzo. Nie wiem dlaczego, ale od ostatniej aktualizacji właśnie e, dublują mi się interakcje. Widzicie, mam przyjazne powitanie, mam dwa razy to samo, nie wiem, może muszę naprawić sobie grę. Spróbuję to, jak skończę nagrywać. Nie przeszkadza mi to na razie jakoś e, bardzo, więc może tak być. Ale no myślę, że na dłuższą metę to będzie trochę irytujące.
Waxolanu.
Ale dobra, zaprzyjaźnimy się tutaj z nią trochę mm, i pójdziemy na zakupy.
Mishepani.
I chciałabym też tak, o, zapytaj hobby, po pierwsze zaprzyjaźnić, czy tam poznać Agnieszkę Zadecką, dlatego że u niej można zrobić coś takiego jak pomoc ze sprawunkami. U niej też, jednak nie wiem, czy to zależy od tego, że ona jest w pracy i nie mogę teraz tego zrobić, bo jak wiecie, zaproszę ją na parcelę, no to normalnie mam takie, taką możliwość. A to też jest dobra, dobry sposób na to, żeby po prostu zarobić pieniądze, no bo wiecie, tutaj pewnie jako ogrodnik wiele nie zarabiamy.
Nie jest najgorzej, <laughs> ale mogłoby być lepiej. Więc myślę, że ta pomoc ze sprawunkami też nam się wpasuje spoko w rozgrywkę, no bo wiecie, myślę, że na takim, takiej wiejskiej społeczności, no to yy, właśnie fajnie, nie mówię, że tylko w wiejskiej społeczności, ale myślę, że tam to faktycznie ta pomoc mieszkańców jest obecna, że tak powiem. Dobra, to teraz jedziemy tak, jedziemy z tym i kupujemy jakieś, jakieś nasiona, ale tutaj jakaś lipa z tymi nasionami. Hmm. Kwiaty i owoce farmera. A może weźmy to? Kwiaty i owoce farmera za stówę. Trochę drogo, no ale dobra, powiedzmy. Powiedzmy, że okej, składniki. Tutaj możemy sobie już coś kupić. Yy, też do zasiania. To wiecie co? Kupimy sobie malinę do, za, za, do zasiania, marchewkę do, zasa-, do zasiania. Jedno, nie umiem mówić aż. Mm, możemy zaś sobie ziemniaka zasiać. A coś z kwiatów byśmy mogli, coś takiego, co by nas nie zabiło. No chyba sobie darujemy.
Snoba?
Dobra.
Kessinoi.
Ah, Vadish.
I tutaj proszę się zaprzyjaźnić, w sensie poznać Agnieszkę Zadecką.
So
O, poznałyście się? O, spróbuj uspokoić, przyjazne.
Lane.
I mogę tutaj? Jeszcze nie mogę, dobra.
Skooma.
To weź popraw. O, zaproponuj pomoc ze sprawunkami.
West Wanak. Yeah.
No dobra, to niech sobie pogadają, fajnie, fajnie.
O Ni. Ah, uh-huh.
O, pomoc ze sprawunkami. Yy... Mm, czyli, że co? Wiecie co? Może sobie weźmy to, bo tu jest pewnie, że trzeba, że będziemy musieli coś właśnie wyhodować. No dobra, zobaczmy, co to jest.
Shaima Kabij.
Zasiej dynię.
Olawate.
Ona pewnie co, dała nam dynię?
Yanshi.
O, dostaliśmy dynię. No dobra, no to jak dostaliśmy dynię, to spoko, zaraz to zrobimy.
Smetzel. Risham.
Kup przedmioty w sklepie spożywczym. I co jeszcze mieliśmy w tym? W tym? Skanuj właściciela sklepu spożywczego.
Babu Morbi.
No dobra.
Yibs Alpness.
Trochę, trochę lipa, że <laughs> będziemy musieli być niemili. Musiały być niemiłe w sumie, bo to ona. Na samym początku, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Ale dobra. Weźmiemy sobie to, to, chleb mleczny, cukier. To nie. Weźmy sobie też to. Mm, o, jajko się na pewno przyda. Mąka też nam się przyda. O, może nawet dwie mąki weźmiemy. Ser weźmiemy. Ja no zaraz całe normalnie pieniądze wydamy na...
Szpinak możemy sobie zasadzić może. Hmm. To było białe mięso i czerwone mięso. A wiecie co? Może weźmy sobie dwie butelki.
Obama Doyana.
To czekajcie, byśmy mogli jej dać to mleko już teraz, jak po prostu je kupiliśmy, żeby to odhaczyć. O, dostarcz mleko, proszę.
Zulfi.
O. To weźmiemy tu ją ten.
Verufinavi.
Tu od razu, słuchajcie, potem ona wróci, to ją tam... Co mieliśmy zrobić? Zganić. Agnieszka uparcie twierdzi, że właściciela sklepu spożywczego należy porządnie zganić, a więc znajdź tego sima i zrób, co do ciebie należy. W ciągu dnia najczęściej przebywa w sklepie spożywczym na rynku w Finchwick. A to jest właścicielka? No dobrze, no jak, jak trzeba, no to trzeba. <laughs> Nic z tym nie zrobimy.
Bobi Vumu.
Ale okej, dobra, proszę tutaj weź się zaprzyjaźni. O, właśnie mój kotek zrobił sobie tutaj debiut.
Wanjini Honram. Agranol. Ominu.
Dobra, teraz są takie przyjazne dla siebie, a ja muszę to zepsuć. O, tutaj też mogę, słuchajcie, to zaproponować.
Chima Kabij.
Złośliwe, nie podłe.
Olawate.
O, zgań i w imieniu Agnieszki.
Yanshi. Brifna.
W ogóle tak mi tutaj to do końca, wiecie, ta kolejka zadań nie opada i boję się, że jakiś mod mi konfliktuje i zaraz mi wywali grę.
Funny?
Ale okej. Ale może nie.
Babu.
Yy, o rety, również straszliwa jest tylko stara, żądliwa zadecka.
Yibs Elfna. Uh, Bobi Vumu.
Co prawda nie wiem, co zdarzyło mi się przeskrobać, ale to byłoby święto, gdyby mnie nie zbeształa. No dobra, no czyli nic takiego strasznego się nie stało.
Oh. Ooh.
E, to teraz, słuchajcie, jedziemy do Wierzbowej Zatoczki, bo e, odnośnie krowokwiata. Często w tym jednym konkretnym tutaj łowisku udaje mi się złapać nasiona krowokwiata za pierwszym razem. Wiem, że to raczej nie jest możliwe, żeby teraz też mi się udało. Chociaż no było kilka razy, że faktycznie za pierwszym razem wyławiałam tę jagodę krowokwiata. Więc może tym razem też się uda, zobaczymy. Wątpię w to, ale nadzieja umiera ostatnia. <laughs> Więc dobra, słuchajcie, wróciłam. Okej, wróciłam do domu. Niestety nie udało mi się złowić tej jagody. No trudno. Nie można mieć zawsze wszystkiego <laughs> i tym razem też nie mogłam mieć tego za pierwszym razem, ale dobra. Teraz sobie uporządkujemy to wszystko, co kupiliśmy. Tylko nie pamiętam już, co kupiłam do tego, żeby pozasadzać, a co do tego, żeby tutaj właśnie włożyć. Ale dobra, ziemniak chyba miał być tutaj. Tu mięso. To... O, udało mi się złowić właśnie tę kostkę. Mogę ją... O, zobaczcie, no i kasa. Kasa jest. Yy, chyba miałam tutaj coś z tego zasadzić, coś zostawić. Yy, obydwa są za... Aha, marchewka jest droższa, to wtedy. Dobra, otwórz paczkę nasion.
Przyjdź tutaj do kotka, może o, weź rozmawiaj i daj przysmak. O, truskawki mamy, słuchajcie, pomidory i stokrotki. Stokrotki, no to tak tematycznie, bo w ogóle nie wiem, czy powiedziałam, że właśnie to jest, pierwsze pokolenie jest z pokoleniem stokrotki, bo tego to chyba nie powiedziałam, więc teraz, <laughs> teraz mówię, że to jest pokolenie stokrotki.
Arogaba. Zimasay. Lee. Instadorp. Zafine.
Dzwonek i stokrotka. Dobra, weźmy tutaj tak.
Carmil. Gahara Shwabi.
Tutaj zasiej, o, nasiona dyni.
Mario.
Aha, bo ona jest tutaj, to czekajcie, to niech ona najpierw pójdzie tutaj się załatwić.
Venture Balafor. Espina.
Niech z kotkiem, z naszą Oreo pogada sobie trochę. I niech idzie się załatwić, bo chciałabym właśnie, żeby się zajęła tutaj tym ogrodem. Teraz, yy, no póki mamy trochę czasu, no bo jutro co, idziemy? O, jutro nie idziemy do pracy. Zdziwienie, zdziwienie. Więc wiecie co, chyba pójdziemy sobie do Wierzbowej Zatoczki, po prostu popatrzymy w tych łowiskach, co tam można, w sensie co tam nam po prostu uda się złowić, bo wiem, że tam jeszcze w tej, wiecie, Wierzbowej Zatoczce na pewno jest ten taka, to takie magiczne drzewo, że można tam, wiecie, sobie... Ojej, no, a my znowu coś zapłaciliśmy, że no, wiecie, możecie przejść na tą leśną polanę i tam są te dwa stawy i tam też często udaje się tę jagodę krowokwiata, czy tam krowokwiatu złapać. Ale czekajcie, bo tutaj trzeba tak, yy, zapytam umiejętność ogrodnictwa. Daisy odblokowała wzór haftu krzyżykowego Yorkshire Pudding i mniam. Hmm, efekt jest zadowalający, wygląda na to, że nie zmarnowałeś całkowicie mojego czasu. Jestem pewna, że jeszcze znajdzie się dla ciebie coś do roboty. Zapraszam więc ponownie. Czyli co, wystarczyło, że po prostu to zasialiśmy? Chyba tak. Super. Czyli tylko wys- wystarczyło zasiać i pomoc ze sprawunkami gotowa. Ale chociaż wiecie co, dostaliśmy kasę. Aha, właśnie, bo ja chyba nie ustawiłam, nie ustawiłam tego wyzwania parceli. No, nie ustawiłam. Proste życie. Jest siódma dwa. Nasza Daisy już wstała. Tutaj zrobię tak. Oreo, możesz wstać. Ja jej tutaj trochę pomogę. Musiałam tego kwiata tutaj usunąć, bo niestety Oreo się zablokowała. Chciałam, żeby wieczorem pobawiła się właśnie Daisy z nią wskaźnikiem laserowym. No ale niestety nie mogła, <laughs> więc nie możemy mieć kwiata na tym stole. A szkoda, bo uważam, że wyglądało to super. Ale no niestety nie można mieć wszystkiego. Ten telewizor jest w ogóle mega, serio. On jest z modów od chyba Max dwadzieścia, Max dwadzieścia.
Chyba tak mi się wydaje, że jest taki twórca. O, lęki zwierzaków. Nie ma zwierzaków, które się niczego nie lękają, nawet Oreo czuje czasem strach. Każdy zwierzak boi się innych rzeczy, więc, więc bacznie obserwuj swoich pupili, żeby dowiedzieć się, co je przeraża. No dobrze, czy możecie się w końcu pobawić tym wskaźnikiem laserowym? Bo już tyle na to czekam, że aż chyba nigdy się nie doczekam. Ale dobra, widzę, że się... A co to wszystko? To była ta cała zabawa? O, mamy już drugi poziom ogrodnictwa, super. Mm, I teraz może zrobimy tak. Ja bym jeszcze właśnie gdzieś pojechała, czyli do Wierzbowej Zatoczki zapewne, tak jak mówiłam chyba przed, jakby w jej wczorajszym dniu, zobaczyć za tą krowo, jagodą krowokwiatu. A wieczorem byśmy właśnie zaprosili Sarę Scott, żeby przyszła, to wtedy sobie od niej weźmiemy też pomoc ze sprawunkami, bo wydaje mi się, Oreo, wydaje mi się i jestem nawet pewna, że od niej też można tę pomoc ze sprawunkami wziąć, a skoro to jest, wiecie, takie dosyć, yy, dosyć proste, że niewiele trzeba tam robić. W sensie, no trzeba coś zrobić, ale te zadania nie są jakieś takie super wymagające, jak widać, to, to spoko, ale dobra, widzę już, że ten kosz jakoś też tak krzywo wstawiłam, jak robiłam te małe przemeblowanie, w sensie przemeblowanie po prostu zanim zaczęłam nagrywać, to pododawałam te rzeczy dla, dla kotka, bo ich wcześniej tutaj nie było, jak tworzyłam ten dom. Yy, no dobra. Dodaj tę sałatkę owocową. Tutaj dodamy sobie to, to. A coś dostaliśmy? Stymulator szybkiego wzrostu. Dzięki niemu twoje rośliny będą rosły jak na drożdżach. Codzienna dawka nawozu przyspieszy cykl rozwojowy roślin użytkowych, przez to dojrzeją w samą porę, aby wziąć udział w konkursie. Ej, a w sumie może byśmy właśnie wzięli udział w konkursie z tą dynią. Chociaż teraz jest co? Wiosna. A ja nie wiem do końca, kiedy są te konkursy. Czekajcie. Yy, teraz jest poniedziałek, czyli to by było święto zbiorów. No właśnie, tak myślałam, że jesienią. No dobra, no to nic, no to nie ma sensu tego używać, skoro to i tak jeszcze tyle czasu tutaj nam zostało do tego święta. Ale to myślę, że na spokojnie możemy pomyśleć, żeby właśnie na to święto coś sobie ogarnąć, jakąś roślinę, czy to będzie dynia, czy tam grzybnia, czy bakłażan, czy sałata, zobaczymy. Ja bym raczej poszła w dynię, bo jestem jesieniarą, a dynia to czysta jesień. Ale no, zobaczymy. Ja tutaj teraz sobie przyspieszę, niech ona to zje. I widzimy się już wtedy w Wierzbowej Zatoczce po prostu. Jesteśmy już na polanie, więc ja ogarnę tutaj sobie trochę, posiedzę z nią. Oczywiście nie chcę też jakoś dużo, bo jest już siedemnasta i mam wrażenie, że prawie nic w dzisiejszym dniu nie zrobiłam, a właśnie chciałabym jeszcze tę Sarę Scott yy, zaprosić. Widzę, że ona tutaj ma zawstydzona. Można by pomyśleć, że trudno zgubić się w tajemniczym miejscu i można by się bardzo zdziwić. Myślę, że to nie jest powód do wstydu, ale jest chociaż w przepięknym miejscu, więc super. Żadnego pstrąga. W ogóle powiem Wam, że właśnie chciałabym jakiś, za jakiś czas na kanał zacząć nagrywać jakąś grę turową w The Sims dwa, bo jest to chyba moje takie super marzenie, żeby nauczyć, marzenie, taki cel po prostu, żeby nauczyć się grać turowo w The Sims dwa. Ostatni raz jak grałam w The Sims dwa, to mam wspomnienie, jak właśnie na komunie dostałam dwa dodatki, Bon Voyage i ten taki związany ze studiami. Jednak no potem miałam bardzo długą przerwę i rok temu zaczęłam oglądać na kanale Merty Kwitnące Wzgórza i zaczęłam być tak zafascynowana, że można grać w taki sposób w The Sims dwa. Serio. Oczywiście y, trochę to wymaga ode mnie, że tak powiem, nauki i jak na razie jestem na etapie oglądania tutoriali właśnie Merty The Sims dwa dla opornych. Idzie mi dobrze. Jestem na etapie na razie grania y, swoją własną rodzinką, którą, którą stworzyłam. Jednak myślę, że zanim y, przeszłabym do tego, żeby faktycznie nagrywać turowo The Sims dwa, chciałabym sobie ograć te takie dodatki, mm, w sensie dodatki, już myślałam, że to wracamy do domu, ale chciałabym zacząć ogrywać sobie te takie serie, co wyszły też do The Sims dwa z historii, że tam są historie z życia wzięte, historie zwierzaków i chyba historie z bezludnej wyspy, coś takiego. Yy, więc myślę, że to może być też, mimo że powiedziałam na, na samym początku, że nie chciałabym, żeby na tym kanale pojawiały się same, same Simsy, to myślę, że to może być jak, yy, że to może być druga gra, która będzie się pojawiać obok tej serii, tym bardziej, że te rzeczy z The Sims dwa, one nie są aż takie, wiecie, te takie z historii nie są takie wymagające i nie są takie czasochłonne właśnie.
Alogi Uniturb. Lunkes, Yakana.
Więc myślę, że, że będziemy mogli sobie to na spokojnie ogarnąć, a z grą turową zobaczymy, ale Kwitnące Wzgórza to jest chyba...
So. Ah, a flush.
Uwielbiam oglądać Kwitnące Wzgórza, serio. Mega mnie to relaksuje, chociaż jestem teraz trochę do tyłu, ale nadrobię, nadrobię.
Branca Flanoble. Hafen. Lavar. Dibblewis Barspa. Tina. Varik Poshima?
Dobra, jak widzicie, tutaj Sara Scott już przyszła, ja wróciłam, właśnie ją zaprosiłam.
Moyu. Oh, Tipo.
Yy, I teraz zobaczymy, co tutaj możemy zrobić. Mamy zwykłą prośbę. Składniki do gotowania. Oryginalny trunek i koleżeńska wizyta. To może zróbmy to, może zróbmy to, bo tutaj mamy Nagrody, zestaw składników, nawóz i przy odrobinie szczęścia świeży posiłek. No dobra, no to to jest spoko. I w sumie tylko po to ją tutaj chcieliśmy, ale żeby nie było aż tak ten, żebyśmy nie byli aż tacy niemili, no to weź ją poznaj.
Oh. Moochie Peachy.
Poznaj ją i wtedy sobie wyślij ją do domu.
Shaby Balooey. Yibs. Fella Balloon.
Wiecie co? Może niektóre ryby to po prostu sobie pozawieszamy na ścianie. Wiem, że to może trochę nieetyczne, ale powiedzmy, że ona po prostu zadzwoniła gdzieś i, yy, i dostała możliwość, wiecie, że oddała je do jakiegoś oceanarium i w zamian dostała takie o, takie właśnie, co to jest? Oprawione, oprawione ryby. Więc no, moi kochani, myślę, że ja będę już kończyć ten odcinek. Wydaje mi się, że mam już wystarczająco materiału. Możecie dać e, znać w komentarzu, jak podobał Wam się ten odcinek, jak w ogóle podoba Wam się ten pomysł na serię. Zachęcam Wam też właśnie, zachęcam Was też właśnie do zostawienia komentarzy, do zostawienia subskrypcji, łapek w górę. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!